Witajcie na kanale. Dzisiaj przed sobą mam przesyłkę od Natalii z kanału Natko Drapiemy. Jest to niespodzianka urodzinowa, za co serdecznie bardzo e, dziękuję. E, I zachęcam do zostawienia e, serduszek. E, I zobaczymy, co tam się znajduje. Oj. I tu mam karteczkę. Wow, przepiękna karteczka. Bardzo ładna, bardzo dziękuję. Um, happy birthday. I życzenia. Moniko, z okazji urodzin życzę Ci dużo szczęścia, zdrowia i miłości. Niech każdy dzień przyniesie Ci wiele radości i uśmiechu. sto lat. Życzy Natko Drapiemy. Bardzo, bardzo dziękuję. Zapraszam także na kanał Natalii. Ktoś Natalii nie zna, odnośnik będzie w tytule. I tutaj może wyciągnę wszystko. Z drugiej strony są dane. Ok. I tutaj mamy Schogetten popcorn. Jeszcze nie jadłam. O, z tym smaku. Bardzo serdecznie dziękuję. I mamy zdrapeczki, naprawdę nie trzeba było. E, Paradiso z numerkiem dwadzieścia jeden. E, gruby cash z numerkiem pierwszym i e, owocowa eksplozja z numerkiem pierwszym. Bardzo, bardzo dziękuję jeszcze raz. Um, I zacznijmy sobie drapać. Owocowa eksplozja. Już troszkę zapalę światło, za chwilkę jestem. Może teraz będzie troszkę lepiej. E, I co będziemy tutaj szukać?
Winogrono i ananas. Ananasik. Ananas. Mhm. Tu jest ananas. Tu jest ananas. Um, tu mamy winogrono. Tu jest winogrono. Tutaj mamy winogrono. Tutaj jest winogrono. I chyba wszystko. Ok. Następnie jabłko i kokos. Kokos mamy tu. Kokos mamy tu. Jabłuszko. Jabłuszko. Tu mamy trzy kokosy. Tu jest jabłuszko. Tu mamy jabłuszko. Tu jest kokos. Ok. Następnie banany i kiwi. Banany i kiwi. Kiwi mamy tu. Tutaj są banany. Tutaj są banany. Tutaj są kiwi. Tutaj mamy jeszcze banany. Ok. Teraz wisienki i pomarańczko. Pomarańczko mamy tu. O, wisienka jest tu. Wisienka jest tu. Mm. Wisienka i pomarańczko. Tu mamy jeszcze wisienkę. I tu mamy jeszcze wisienkę. Pomarańczka już więcej nie widzę. Ok. E, następnie e, cytryna i truskawka. Cytryna, truskawka, truskawka. A, Jest jeszcze wisienka, truskawka, tu mamy cytrynę, tutaj jest cytryna, cytryna, truskawka, truskawka. Ok, następnie e, e, borówka, tak, i karambola. Karambola jest tu, karambola jest tu, tu borówka, um, borówka, tu mamy jeszcze pomarańczko. Ok, i dwa ostatnie to awokado i melon. I melon nam tutaj daje linię. Tu nam daje linię melon. E, przepraszam, tutaj miałam powiedzieć, że tu mamy melon. E, melon. Tu jest jeszcze karambola. A, tu jest melon. A, tu mamy winogrono jeszcze. Tu było awokado. Tu mamy awokado, tu jest awokado i tu jest awokado. No i to wszystko. Tutaj mamy jedną linię. I tutaj jest pięć złotych. Bardzo, bardzo dziękuję. Um, tutaj jest gruby cash teraz z numerkiem pierwszym. Szukamy worka e, wygry- i wygrywamy przypisaną kwotę portfela. Wtedy e, mnożymy razy dwa. Mamy wygrywające liczby dwadzieścia cztery, osiemnaście, pięć, siedemnaście i sześć. Mamy trzydzieści dwa, dwadzieścia jeden, dziewiętnaście, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem, szesnaście, trzynaście, trzydzieści jeden, siedem, dwadzieścia sześć, trzydzieści dziewięć, jedenaście, trzydzieści cztery, dwadzieścia dwa, jeden, osiem, piętnaście, trzy, cztery i czterdzieści. Tutaj ta jest przegrana, ale nic się nie dzieje. Bardzo fajnie podrapać. Nie wiem, gdzie tutaj są kontrolne. O, tu mamy P. A. Okej. Okay. I teraz Paradiso z numerkiem dwadzieścia jeden. Um, chyba całą widać. I tutaj będziemy szukać. Tu mamy um, termometr i kompas. Termometr i kompas. Termometr, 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 mm, kompas. Więcej nie widzę. Następnie szukamy ym, parasola i ym, palmy. Palmę mamy tu. Parasol, ym, parasol i palma. Też więcej nie widzę. Tu mam jeszcze palmę. Ok. Um, teraz um, rozgwiazda i cytryna. Cytryna. Um, cytryna. Rozgwiazda.
Też to wszystko. Następnie motyl i lody. Lody i motyl, tu mamy jeszcze raz gwiazdę. Lody mamy tu. Tu jest jeszcze kompas. Motyl. Tu mamy motyla. Hmm. Chyba to wszystko. Teraz um, ryba i liść. Liść mamy tu. Ryba jest tu. Ryba jest tu. Tu jest liść. Ok. Teraz nutka i aparat. Aparat mamy tu. Um, nuta jest tu. Tu mamy nutę. Um, tu mamy jeszcze aparat. Ok. Następnie co my tu mamy? Flaming i tęcza. Flaming i tęcza. Flaming jest tutaj. Tu mamy tęczę. I też chyba to wszystko. Ok. Teraz szukamy ośmiornicy i torby. Ośmiornica jest tutaj, torbę mamy tutaj. Tutaj jest jeszcze torba. Ok. Następnie szukamy kapelusza i wodolotu. Kapelusz i wodolot jest tutaj. A kapelusz jest tutaj, jeszcze była tęcza. Wodolot jest tu. A, tu mamy kapelusz. Ok. I teraz tutaj mamy symbol i tu jest symbol. Tu mamy kraba e, i falę. Fal i krab.
Mm. Fala i krab. Fala jest tu. Krabika mamy tu. I więcej nie widzę. Ok. Czyli na to wychodzi, że ta zdrapeczka jest przegrana. Mamy J M. I podsumowując, e, dzisiaj od Natalki mam wygraną zdrapeczkę. E, piąteczka w owocowej eksplozji. Bardzo serdecznie dziękuję. Przepyszną czekoladkę. Jeśli nie wiem, czy przepyszną, <laughs> nie jadłam jeszcze, ale coś słodkiego, za co bardzo serdecznie dziękuję. Na pewno za chwilkę spróbuję. I przepiękną karteczkę z pięknymi życzeniami. Zostawcie ogromne serduszka w komentarzach i zachęcam do subskrypcji Natalii kanału. Zapraszam na kanał, na pewno będzie jej miło. Bardzo dziękuję. Widzimy się w następnym filmiku. Do zobaczenia. Cześć.